Witajcie ponownie. Dzisiaj pokażę Wam kilka sposobów nabłyszczania masy cukrowej. Pierwszym klasycznym sposobem jest oczywiście użycie wody, czy to w formie zwykłej wody, czy to w formie pary z żelazka. Ja pary nie będę w tej chwili tworzyć. Wezmę zwykły pędzelek i pomaluję całe moje ciastko wodą. Trzeba uważać, żeby tej wody nie było za dużo, ponieważ woda rozpuszcza masę cukrową i może się okazać, że za chwilę masa zacznie nam troszeczkę prześwitywać. Nie jest to mój ulubiony sposób, muszę powiedzieć. Natomiast jest najprostszy, prawda? Bardzo często, kiedy nie chcemy, żeby masa była matowa, po prostu wyciągamy wodę, malujemy i mamy już troszeczkę inaczej wyglądający tort. Plusem tego sposobu jest to, że w tym momencie, nawilżając masę pędzelkiem i wodą, możemy troszeczkę załatać pewne niedoskonałości. Tutaj roztarłam tą samą masę z odrobiną wody na taką pastę. I teraz tą pastą mogę tutaj troszeczkę zatuszować niedoskonałości. Na początku masa będzie bardzo mocno błyszczała, natomiast po jakimś czasie woda się wchłonie, wyparuje i już nie będzie takiego mocnego efektu. Wtedy będziemy musieli ewentualnie czynność powtórzyć. Pierwszy, klasyczny, najprostszy sposób. Drugim sposobem nabłyszczania masy, w momencie, kiedy nie chcemy uzyskać takiego efektu bardzo wodnego, jest posmarowanie masy tłuszczem. Ja tutaj mam olej kokosowy, biorę odrobinkę na rękę i delikatnie wsmarowuję, masuję moją masę. W ten sposób da nam taki efekt delikatnego poblasku. No, będzie mniej błyszcząca masa po tłuszczu niż po wodzie, to na pewno. Tu będziemy mieli efekt delikatnie subtelniejszy, natomiast tak samo jak w przypadku wody, tłuszcz w którymś momencie zacznie się wchłaniać do masy. Im bardziej sucha masa, tym więcej tego tłuszczu wchłonie, czyli jeżeli robimy masę na świeżo, ten tłuszcz będzie dłużej widoczny na powierzchni. Jeżeli masa jest sprzed paru dni, niestety bardzo szybko się wchłonie, trzeba będzie czynność powtórzyć. Natomiast jest to bardzo fajny sposób na nabłyszczenie masy, kiedy chcemy po prostu, żeby nie było mocno matowa. Kolejnym efektem, który możemy osiągnąć na masie, jest efekt satyny. Efekt satyny robimy smarując tak samo jak poprzednio tłuszczem.
Cały tort musi być bardzo równomiernie posmarowany. Oczywiście można pokusić się, żeby robić to pędzelkiem. Ja wolę robić to palcami. Masę pięknie wypieścić. Oczywiście, jeżeli tort jest robiony dla kogoś na zamówienie, polecam robić to w rękawiczkach. Natomiast to jest delikatne ciasteczko, które za chwilę i tak zjem, więc nie muszę tego robić. Jeżeli chodzi o tłuszcz, można go nawet delikatnie osuszyć ręcznikiem papierowym, jeżeli byłoby go za dużo. Wydaje mi się, że jest teraz bardzo równo posmarowane. Z kolejną rzeczą, którą będziemy potrzebować, jest to pyłek. W tym momencie mam tutaj pyłek srebrny. Sypię odrobinę do miseczki i wyjmuję czyściutki, nowiutki pędzelek do makijażu. Bardzo ważne, żeby pędzel był bardzo miękki, bardzo delikatne włosie. Teraz bardzo delikatnie, tak jakbyśmy pudrowały sobie twarz, nakładam pyłek na masę. Nakładam pyłek na masę. O. Teraz ważne jest, żeby do tej czynności jednak przygotować sobie masę o tym samym kolorze co pyłek, bądź pyłek w tym samym kolorze co masa, ponieważ tu już widzę, będzie mi różowy prześwitywał. Powinnam to zrobić na białej masie, ale z rozpędu pofarbowałam całą na różowo. Taki satynowy połysk pięknie sprawdza się na tortach komunijnych, tortach ślubnych. Naprawdę polecam. Natomiast trzeba bardzo uważać. W momencie, kiedy dotkniemy masy, możemy zostawić odciski palców. To jest mało pożądany efekt. O tyle fajny jest ten sposób, że bardzo rzadko psuje się, bardzo rzadko znika, ponieważ pyłek jednak zostaje na powierzchni tortu. Natomiast trzeba bardzo uważać, bo wszystkie mankamenty masy będą widoczne.
Ostatnim efektem, który chciałam Wam dzisiaj zaprezentować, jest coś, co nazywam szkliwieniem masy. Jest to efekt takiej lustrzanej tafli, bądź też po prostu właśnie szkliwa na porcelanie. Aby osiągnąć efekt na masie, potrzebujemy w proporcji 1 do 1 syropu kukurydzianego oraz alkoholu, spirytusu najlepiej, ponieważ ma najwięcej procent, najszybciej paruje. Mieszamy taką miksturę i nakładamy pędzelkiem. Tak po prostu. Tu mamy do czynienia z alkoholem, więc masa nie powinna się rozpływać. Można szczodrze nałożyć nawet kilka warstw. Pięknie będzie się prezentował ten efekt na przykład balonikach, na imitacji wody, jeżeli chcemy na przykład zrobić tort basen lub tort wanny. Wtedy pięknie możemy podkreślić połysk. Na dużych powierzchniach ten efekt może nie będzie rewelacyjny, natomiast na drobnych detalach, ozdobach waszego tortu będzie prezentował się naprawdę efektownie. Trudnością jest to, że to musi mieć trochę czasu do wyschnięcia. Mój próbny efekt sechł 2 dni mniej więcej. Dopiero potem z tej glazury robiła się dosyć twarda skorupka, którą można było dotknąć. Wcześniej była to taka powierzchnia przypominająca moim zdaniem niezaschnięty lakier do paznokci, który teoretycznie już jest suchy, natomiast w momencie, kiedy dotkniemy go palcem, zostawimy taki odcisk. Bardzo długo ten odcisk jednak znikał, nie było go widać w ogóle i dopiero po 2 dniach, kiedy masa dokładnie wyschła, dopiero wtedy można było dotknąć tej skorupki, którą stworzyliśmy. Jak widzicie, do tej pory efekty prezentują się tak. Woda nadal jest dosyć spocona. Tak mi się wydaje. Ja tego efektu nie za bardzo lubię. Moim zdaniem wygląda po prostu jak źle przyrządzona masa, trochę spocona. Drugi efekt. Tłuszcz. Nadal bardzo błyszczący. On po jakimś czasie stanie się troszeczkę bardziej matowy, taki bardziej aksamitny. Myślę, że to jest dobre słowo. Moja ulubiona satynowa masa. Naprawdę powinniście spróbować białą masę zrobić, bądź ecru. Tylko ważne jest to, żeby pyłek jednak był w kolorze masy. Jak widzicie tutaj pyłek biały na różowej masie daje nam taki troszeczkę prześwitujący efekt. Nie do końca jestem z niego zadowolona. Oraz nasza glazura, nasze szkliwo, które potrzebuje jeszcze dłuższego czasu na to, żeby wyschnąć, ale gwarantuję, musicie spróbować tego efektu, szczególnie w momencie, kiedy naprawdę potrzebujecie mieć szklane bądź wodne detale.
Mam nadzieję, że filmik Wam się podoba. Mam nadzieję, że skorzystacie z moich rad. Zapraszam Was do odwiedzenia mojej strony na Facebooku oraz oglądania innych filmików. Do zobaczenia.